To jest chyba pierwszy vlogmas w historii tego kanału. Długo się zastanawiałem, czy ubierać choinkę, czy może przygotować dla Was jakiś stroik. No ale niestety wybór padł na soplicę, śliwka, goździki, cynamon. Zobaczymy, jak smakuje ten specyfik. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę zostawiajcie, a ja lecę z testem szybciutko, nie ma co przedłużać. Soplica jest świątecznie. Pachnie ładnie śliweczką. Niewyczuwalny cynamon. Może lekko goździki, ale tutaj bardziej chyba... Nie no, śliweczka. Lecimy. Jest alkoholowo. Delikatnie. Jest taka śliwka na końcu, ale to mi się jakby z kompotem bardziej kojarzy. Ogólnie chyba nie dla mnie. Spokojnych świąt. No właśnie. Jeszcze i tak się zobaczymy, więc to takie przedwczesne życzenia. Spokojnych, radosnych świąt. Trzymajcie się. Cześć.